Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem na warsztat bierzemy sobie ViewBinding. Dziękuję Ci serdecznie za okazaną pomoc i wsparcie. Kod odcinka jak zawsze dostępny w serwisie Patronite. Link oczywiście w opisie. A teraz zapraszam Cię na seans. Odcinek powstał w szczególności dlatego, że dużo osób, które teraz zaczyna, ma problem. No bo niestety, ale Kotlin Android Extension zostało oznaczone jako deprecated. I to się wiąże z tym, że tak jak w większości do tej pory aplikacji używaliśmy sobie takiego skrótowego zapisu. Załóżmy, rzućmy okiem może na chwilę na layoutik, który stworzyłem, Activity Main, i on wygląda mniej więcej tak. Mamy sobie tutaj text view, mamy edit text, przycisk, zdjęcie i jeszcze tutaj taki jeden text view, ale on jest akurat ukryty, bo nie ma żadnego tekstu. I w skrócie to jest kod, jak spojrzymy oczywiście XML-a, tak? Tutaj jest kod XML-a, który nam deklaruje nasz layout. Ok. To jak to się w ogóle dzieje, że w moim kodzie, kotlinowym kodzie, ja mogę używać w ogóle tych elementów? No bo jakby Kotlin nie rozumie tego zapisu. To nie jest kod Kotlina, to jest kod XML-a. On definiuje nam widok. Ale ja przecież mogę napisać coś takiego. Tam był ID, który się nazywał post, bodajże post subtext. I jest napisane post subtext from activity main XML for activity Android extension text view wykrzyknik, czyli że to jest typ text view. Ale pytanie, jak to się stało, że kod XML-a pojawił mi się w kodzie i jest teraz oznaczony jako text view? No właśnie. Działo się przynajmniej to dlatego, że korzystaliśmy, jak widać tutaj z tej linijki, Kotlin X Synthetic, który tworzył nam do wszystkich moich widoków, tutaj zawartych, jakby specjalne referencje automatu, tak żebyśmy tego nie musieli pisać. Na przykład jeżeli byśmy robili to w Javie, jak kiedyś, czyli mieliśmy private, late, init var, text, text view 1, tak, text, text view. No i teraz musieliśmy zrobić coś takiego. No, załóżmy w naszej metodzie onCreate text view 1 równa się find view by id r.id text view i załóżmy na przykład niech będzie tutaj subtext, tak? Ok, tak się kiedyś robiło. No i dlaczego to było uciążliwe? No bo teraz załóżmy, że nie mam już jednego elementu, nie dwa, ale mam 30, bo mam jakieś różne layouty, do nich mam ID, mam różne jakieś elementy w tych layoutach, text view, recycler view, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. I nagle ten kod się robi taki.
I mamy mnóstwo odniesień i teraz każdy element musisz znaleźć za pomocą find view by ID. No i mam oczywiście tutaj mnóstwo tak zwanego boilerplate code, czyli kodu, który nie jest zbyt inwenczy, na pewno takie słowo nie istnieje, ale nie jest zbytnio wyrafinowany, tak to nazwijmy, ale trzeba go napisać. Jakby nie niesie super wielkiej logiki, ale trzeba go wyklepać. Taki boilerplate code można, code. No i co tu się z tym stało? No ktoś stwierdził, że to jest super nudne i trzeba by jakoś to, nie wiem, zautomatyzować albo coś z tym zrobić. I powstało właśnie Kotlin X Synthetics, czyli w skrócie idea. Skoro użytkownik stworzył, czy raczej deweloper stworzył w naszej activity main, w naszym layoutie jakieś elementy, no to prawdopodobnie one są tam po coś, czyli będzie z nich korzystał. Czyli możemy założyć, że wszystkie rzeczy, które tam są, powinny mieć właśnie takie uchwyty porobione. I one z automatu, czy raczej on z automatu, czyli ten kod, generował nam takie uchwyty. I dlatego, jak już pokazywałem, zapis post subtext sprawia, że ja mogę dosłownie się od tego odnosić i na przykład coś tu zapisać, a nie muszę pisać czegoś takiego. Ok. Ale nie było to idealne rozwiązanie, miało parę wad. I na scenę w tym momencie wkracza ViewBinding. Czyli to, co sprawia teraz problemy i mnóstwo osób, które zaczyna i widzi jakiś stary kod, no jest zdziwione, no bo ktoś sobie pisze post subtext i ma na czerwono. No bo nikt nie stworzył tego kodu, jakby tego ty domyślnie nie widzisz, tak? Który sprawił, że mieliśmy taki prosty zapis. Czyli ID obiektu był jednocześnie referencją na ten obiekt. Takim uchwytem do niego. A skoro nikt tego nie napisał, to nasz kod, czy raczej nasz program nie ma prawa wiedzieć, czym to jest. To jest jakiś losowy dla niego ciąg znaków, który nic nie znaczy. Skoro poznaliśmy taką krótką historię, jak to z tym wszystkim było, od Find View by ID, potem o tym Kotlin X Synthetics i o tym, dlaczego możemy tak sobie skrótowo zapisywać elementy, czyli ich ID jest referencją. Czy już teraz wiesz, że jest to za pomocą tej linijki, a przynajmniej było do tej pory. I teraz przyjrzyjmy się ViewBinding. Jest to rozwiązanie, które pochodzi ze stajni Android Jetpack. I zacznijmy od tego, że potrzebujemy sobie zdefiniować odpowiednie komponenty w naszym build Gradle na poziomie modułu. Jak widać, mam nadzieję, że pamiętasz, mamy tutaj dwa build Gradle, jest napisany project, to nie to, i chodzi nam o module. Ok, jak widać, wcześniej miałem Tutaj właśnie zapisane dodatkowo Kotlin Android Extension. Tutaj tą linijkę na razie wywalę, bo zaraz ją zapiszemy. Trochę wyprzedziłem przyszłość. Ale ogólnie, czy jest tutaj coś szczególnego? To nas tak naprawdę nie interesuje, to jest automatycznie generowany kod. To również, to również, to również, to również i to również. Ale teraz ważne, co się stanie. Jak widać, mam tutaj pluginy i ten plugin nieszczęsny, który jest oznaczony jako deprecated. Jak dam teraz sync now, to mam nadzieję, że mi się akurat pokaże. Nie pokazało mi się, ale zobaczmy w buildzie. O, jest w buildzie. I mam tutaj ostrzeżenie, że ten plugin jest deprecated. Proszę migrować to do ViewBinding i tu jest link, jak to z tego korzystać. I my właśnie to dokładnie zrobimy. Czyli pozbywamy się tej oto linijki, a jeszcze to jest ostrzeżenie, że jeżeli używasz tak zwanego parcelize, czy tam parcelable, to teraz to zostało jakby wyciągnięte stamtąd, czyli z Kotlin Android Extension do Kotlin Parcelize i trzeba to podpiąć osobno. Ale załóżmy, że tego nie masz, ja tego nie mam w tej aplikacji, ona jest tylko pokazowa, więc wywalam tą linijkę, już jej teraz nie ma. Ok. I co teraz? No to jeszcze nam nie uruchomiło ViewBinding. Dlaczego? No bo w żadnym tutaj miejscu nie napisałem uruchom ViewBinding, czyli to trzeba zrobić. Piszemy sobie build features. Nie pamiętam, czy to jest build features, czy build feature, ale zaraz zobaczymy. ViewBinding piszemy i true. No najprostszy zapis, tak? ViewBinding ma być true, czyli odpalone. Zaraz zobaczymy, odpalamy to, czyli synchronizujemy tak naprawdę. I czekamy, ok, żadnych błędów. I jak widać, ostrzeżenie o Kotlin Android Extension zniknęło. I no dobra, nic się jeszcze w naszym życiu nie zmieniło. Ale zaraz zobaczymy. <clears throat> Ok. Zmieniło się jednak. Widzisz? Mam na czerwono. W środowisku mówi, halo, czym jest Kotlin X? Co to robi? Nie wiem, co to jest. Tak? I tak samo od razu automatycznie post subtext, czyli to nasza referencja, nagle przestała być referencją i wskazuje na nic. Unresolved reference. Czyli od tej pory on nic nie wie o żadnym post subtekście, on nie widzi żadnych połączeń. Tak naprawdę nasz activity main jakby nie jest połączony w żaden sposób. W sensie layout, tak? Ten kod XML-a. Nikt nie stworzył za nas roboty, która przetłumaczyła tą deklarację text view na obiekt kotlinowy. Dobra, czyli to możemy wywalić. OK.
I teraz jak się tym posługiwać? Ogólnie zasada jest taka, to na razie sobie zostawmy. Zasada jest taka, że ViewBinding też generuje z automatu kod za nas, który jest zawarty w takiej odpowiednio nazwanej klasie. Ta klasa nazywa się zawsze nazwa naszego aktywności bądź fragmentu i dopisek binding. Czyli to będzie taki zapis private late init var binding i już mam tutaj podpowiedź activity main binding. Klikam sobie i tworzę sobie late init var, tak? No i teraz ok, to teraz co należy zrobić? Oczywiście jest to przypadek dla aktywności, dla fragmentu. Wygląda to delikatnie inaczej ze względu na to, że we fragmencie mamy ten problem, że nasz cykl życia fragmentu jest troszkę rozbudowany, a raczej bardziej skomplikowany niż cykl życia aktywności i fragment może istnieć, ale nie być rozdmuchany, czyli jakby nie mieć tego layoutu rozdmuchanego i w tym momencie tam jest troszkę inaczej to zrobione, ale najpierw skupmy się na activity. Czyli tak, tworzę sobie na razie late init var. Skoro to jest late init var, to muszę ją jakoś teraz zainicjować. Jak to robię? Używam oczywiście activity main, czyli activity main binding.inflate. Czyli po prostu mówię tak, odnieś się do tej klasy, która została wygenerowana i rozdmuchaj. I podaję tutaj layout inflater, czyli ten nasz domyślny, jak zobaczymy, domyślny layout inflater. Ogólnie taka ciekawostka, jeżeli chcielibyśmy zobaczyć ten kod, który jest wygenerowany, to jak dam teraz control tutaj i kliknę na to, czyli powinno mnie przenieść teraz do tego źródła, to przenosi mnie do kodu XML, a nie do żadnego kodu kotlinowego. Ok, dobra. Czyli od tego momentu w naszym binding będą znajdować się wszystkie widoki, raczej wszystkie uchwyty do widoków, które mają ID. Czyli jeżeli coś nie ma ID, załóżmy, zróbmy taki przykład, activity main i teraz załóżmy do design, czy wszystko ma ID jakieś? Tak. Ok. Załóżmy, niech będzie, że to straci, czyli nie będzie mieć text view 3. Usuwam. Ok, rozsypało mi się, niestety, ale muszę to teraz szybciutko naprawić. Ok, niech leci na dół. Ok, coś takiego. I mam tutaj napisane, że jakby nasz ten text view nie ma żadnego ID. Ok. Przenosimy się i teraz cała magia. Piszę sobie binding dot i jak widać mam tutaj, proszę bardzo, wypisane image view, name, edit text, post, subtext i subbutton, czyli dokładnie wszystkie ID, które się tam znajdują.
A czego nie ma? No brakuje nam tego jednego o tego text view. Nadajmy mu teraz ID. Załóżmy, niech to będzie first text view. OK. I teraz przenosimy się do main activity i dajemy sobie tu jeszcze raz kropkę i jak byk widać, first text view. Powstało, powstało. Czyli dokładnie teraz w ten sposób używamy uchwytów do naszych widoków w layoutie. I mogę sobie użyć na przykład subbutton równa się na przykład text i na przykład coś tutaj dopisać, tak? I na przykład he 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 he. Widać idealnie, po prostu tak naprawdę względem tego, co było wcześniej, pojawił nam się binding z przodu. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no ale to teraz trzeba więcej pisać. No jakby to jest to, co widzimy, ale pod spodem ten kod jest troszeczkę bardziej bezpieczny, aniżeli to było w przypadku kotlinx.synthetic. Więc to jest, można powiedzieć, taka jakościowa zmiana, ale niekoniecznie pod względem tego, że będziemy teraz mniej pisać. Po prostu kod jest bezpieczniejszy, ale my musimy troszeczkę więcej napisać. Tak naprawdę mogę na przykład nazwać to B, no to będę mieć tylko teraz B używał, no ale tak nikt nie pisze, bo to B nic nie mówi. Ok. Czyli mam nadzieję, że teraz jest wszystko już jasne, że dosłownie mogę teraz wszystko przekazywać, ustawiać przez odniesienie się do binding, kropka i załóżmy subtext i teraz set on click listener. Proszę bardzo, ustawiłem w tym momencie on click listenera i mogę teraz coś tutaj wykonać. Dobra, to teraz dosyć ważna kwestia, która się może pojawić. No bo normalnie mieliśmy coś takiego, że mieliśmy napis set content, mieliśmy set content, domyślnie oczywiście, set content view i mieliśmy napisane view. Czyli w skrócie jakby, no ustaw nasz ten domyślny widok dla tej aktywności. Raczej layout dla tej aktywności. No i teraz co z tym zrobić? No bo jednak już tego nie mamy. No i tutaj się kłania bardzo prosty zabieg. Jak zobaczysz, twoje czujne oko wypatrzy, to oprócz tego, że tutaj mamy ładnie wypisane nasze elementy, to pojawia się jeszcze jedna rzecz, która się nazywa root, czyli tak zwany korzeń. I to jest odniesienie do najwyższego elementu w hierarchii. Jak nawet się przyjrzymy, jest tu napisane, że jest to constraint layout. I czy to prawda? Czy rzeczywiście to jest najwyższy element hierarchii? No jak się przyjrzymy, rzeczywiście. Jest to najwyższy element naszej hierarchii. I on wskazuje na to, mimo że nie ma ID, ale jednak to jest nasz root, tak? To jest nasz korzeń i on zawsze musi mieć to odniesienie. Nawet jak nie ma ID, to on się w naszym kodzie nazywa normalnie domyślnie root.
A więc ten zapis, który był wcześniej, teraz wygląda mniej więcej tak. Czyli piszemy sobie taką linijkę na początku, a dopiero potem set content view, czyli ustaw właśnie content view i wskazujemy binding.root. Uwaga, zapnij pasy, bo wjeżdżam na fragmenty. Stworzyłem sobie zwykły fragmencik, nazwałem go myFragment, ma również layoucik, fragment my. Root to nasz frame layout i tutaj jest wewnątrz jakiś text view, który ma ID myFragment text view. OK. Jak widać, nic szczególnego. Wracamy do myFragmentu. Co tu się dzieje? Ogólnie ten zapis, który tu widzisz, tak, jest confused, spokojnie, miesza w głowie, ale zaczniemy odtąd. Jak już wcześniej wspominałem, binding ma sens w momencie, kiedy widok jest rozdmuchany, czyli jakby istnieje po prostu. Tak najprościej to można powiedzieć. No z aktywnością jest to dosyć proste, bo już w onCreate mamy widok, a w onDestroy go już nie mamy, więc jakby to jest dosłownie całe życie aktywności ma widok. Nie ma się czym przejmować. No ale z fragmentami tak nie jest, ponieważ fragment może powstać, ale nie mieć rozdmuchanego widoku. I to oznacza, że są metody, które są przed onCreateView, gdzie binding nie ma sensu, no bo nie mogę stworzyć wskazania na coś, co nie istnieje. Nie mogę wskazać, załóżmy, na text view, który jeszcze nie powstał, jeszcze nie został rozdmuchany. I we fragmentach musimy dbać o to, aby używać binding pomiędzy dwoma metodami. Pomiędzy metodą onCreateView, czyli kiedy widok został stworzony, i pomiędzy onDestroyView, kiedy widok został zniszczony. I dlatego nasz binding podczepiamy właśnie dopiero w onCreateView. Jak widać, podkreśnik binding. Zaraz wyjaśnię, dlaczego jest taki zapis z tym podkreśnikiem i bez, ale piszemy podkreśnik binding, fragment my binding, inflate i podajemy layout inflater, container jako naszą view group i attach to parent jako false. I następnie zwracamy widok, czyli zwracamy właśnie binding.root. I to tyle. Od tej metody jakby w dół wszystkie operacje na binding i na odnoszenie się do widoków mają sens, ponieważ layout istnieje. Layout jest rozdmuchany. OK. I dojeżdżamy sobie do onDestroyView i w tym momencie wiemy, że widok już nie istnieje, jak sama nazwa nawet wskazuje, więc ustawiamy nasz podkreśnik binding na nulla. OK, ale dlaczego jest takie dziwne coś? Dlaczego jest podkreśnik binding i zwykłe binding, tu jest var, a tu jest val, tu jest jakiś get? Dobra, jako że musimy zmieniać tak naprawdę wartość binding, no bo raz jest typu jakby fragment my binding, tak? A raz jest typu null. No to jeżeli zmienia wartość, to musi być varem.
Ok, no ale my nie chcemy mieć takiej sytuacji, że odnosimy się do czegoś i to jest akurat wtedy nullem, bo ktoś nie przypisał czegoś. I w ten sposób dla bezpieczeństwa i wygody lepiej używać i operować na walach. A więc aby sobie to przekształcić, tworzymy sobie jeszcze jedną zmienną, tym razem jest to val, tak, czyli stała raczej, a nie zmienna, która się nazywa po prostu binding. I jej getter, tutaj możemy coś takiego zrobić, wskazać, co ma zrobić getter. Czyli jeżeli ja użyję teraz notacji binding dot, to ja w tym momencie tak naprawdę, jak otrzymuję ten binding, to odnoszę się do podkreślik binding i tu sobie używam, że to nie jest nullem. I w ten sposób mój binding jakby nie będzie nullem, tak? Taki skrótowiec. Bo jeżeli bym tego nie miał, to by mi się za chwilę zapaliło, że uwaga, zwracasz coś, co nie jest nullem, bo tutaj jak widać, o, tu usunę, to tutaj mamy typ view i nie mamy tutaj znaku zapytania, tak? Czyli mówimy zwrócę typ view, ale nie typ null. A jeżeli ja bym miał tutaj vara, który na początku jest nullem, to bym tu już miał wykrzyknik, można powiedzieć, już bym się świecił na czerwono i mówiło: halo, ty zwracasz typ nie view, tylko view, zwracasz typ view, o, taki typ. Taki typ zwracasz zamiast typu takiego. I już mamy problem z typami, już się nie kompiluje i musimy wszystko zmieniać. Więc aby tego uniknąć, robimy sobie taki oto zabieg. Wiem, że to jest na razie takie confused, troszeczkę miesza w głowie, ale co ja poradzę, Google tak mówi, to rekomenduje. Ja po prostu tylko staram się jak najjaśniej i klarowniej wytłumaczyć, o co w tym chodzi. A więc zasada działania jest dokładnie taka sama, tylko musimy po prostu wziąć pod uwagę to, że mamy dostęp do bindingu tylko pomiędzy onCreateView i onDestroyView, a przed onCreateView będzie po prostu jakby wyciek, można powiedzieć, a raczej nie wyciek. Po onDestroyView będzie wyciek, ponieważ widok nie istnieje, a my byśmy wskazywali na coś, co już nie istnieje, czyli mamy wyciek. Ok, mam nadzieję, że to było jasno wyjaśnione. Starałem się jak najbardziej po kolei, tak dogłębnie w to wchodzić, dlaczego każda linijka została napisana i mam nadzieję, że od teraz będziesz korzystać z ViewBinding. Jeżeli się podobało, to oczywiście łapka w górę, subskrybuj kanał, być na bieżąco, no bo właśnie takie nowości mogą Ci umknąć, a jeżeli dasz suba, to nie umkną. No i przede wszystkim baw się dobrze i powodzenia w kodowaniu. Do zobaczenia, cześć.